Najwyższa pora pochylić się nad Galaxy S20. Urządzenia już zostały zaprezentowane chwilę temu na konferencji. Ja miałem możliwość już pooglądania tego urządzenia gdzieś tutaj u nas w lokalnym sklepie Samsungowym. Mam nadzieję, że testówka przyjdzie na takie grubsze przetestowanie, no bo oczywiście Samsung jest wyznacznikiem, chociaż nie wiem, czy już na pewno akurat Samsung, a nie na przykład Xiaomi jest wyznacznikiem jakości i tego, co się dzieje w androidowym świecie. Na początek może S20 byśmy sobie przepatrzyli, jak to wygląda, co tam nam marketingowo producent zapodał na tą okoliczność i może to trochę odczarujemy. I no, pochylimy się nad każdym aspektem, nad którym konferencja Samsunga się pochylała. Oczywiście absolutnie nie można Samsungowi zarzucić, że te flagowe aparaty w jakikolwiek sposób są wykonane, nie wiem, ze słabą uwagą, ze słabymi detalami, ze słabą jakością. To zawsze jest urządzenie dopracowane i tutaj na pewno na tym polu problemów absolutnie żadnych nie będzie, tak więc o tym porozmawiamy, na to popatrzymy. Te takie zalety Samsunga, które zawsze były wychwalane w momencie, kiedy wchodziły poprzednie modele, czyli na przykład to, że mamy zaokrąglony wyświetlacz, aktywne krawędzie, no to nam znika. Również Samsung niejednokrotnie śmiał się z konkurencji, że został usunięty jack na zestaw słuchawkowy czy na słuchawki. No tutaj też w tym modelu to znika. Zdajemy się na łączność bezprzewodową. Ja akurat się tego czepiał nie będę, bo wielu recenzentów właśnie czepia się tego, że nie ma jacka w takim czy w innym modelu. Mnie to zupełnie nie przeszkadza, bo już na tą łączność taką, można by powiedzieć, bezprzewodową przeszedłem dawno temu. Może na początek przyjrzyjmy się designowi, czyli nowy moduł aparatów, czy on fajnie wygląda, czy nie fajnie wygląda. Oczywiście czekam na waszą opinię, czy wam się takie rozwiązanie podoba, jak wy je znajdujecie. Z mojego punktu widzenia, no nie wygląda to za specjalnie. Również zwróciłem na to uwagę, że ten moduł aparatów jest bardzo mocno wystający i trzeba będzie mieć dość grubą obudowę, żeby go, że tak powiem, razem z tą obudową zrównoważyć. Niemniej jednak o gustach nie dyskutuję, z tego względu, że bardzo mi się nie podobał iPhone nowy z tym modułem aparatów, a teraz powiem szczerze, że się do niego przyzwyczaiłem i nawet wydaje mi się, że jest no, już wizualnie opatrzony i atrakcyjny, tak więc designerskie kwestie może odstawię na dalszy plan z tego względu, że no, tak jak mówię, o gustach się nie dyskutuje i każdemu może się podobać coś innego. Przejdę teraz może do takiej szybkiej, skróconej prezentacji telefonu. Jak widzicie, na pierwszy plan wychodzi nam moduł aparatów mocno rozbudowany.
Space Zoom stukrotny. Niestety nie jest to Space Zoom stukrotny i przede wszystkim komu jest potrzebny stukrotny zoom? Zastanawiam się nad tym, bo wydaje się, że marketingowcy dają nam prosty przekaz, że bez stukrotnego zoomu absolutnie nasze wakacje nie będą udane. Zapewniam Was, że bez stukrotnego zoomu będą nadal udane te wakacje, tym bardziej, że mamy tutaj zoom dziesięciokrotny, taki optyczny, zrobiony w formie takiego peryskopu. Znane to już jest z modeli innych producentów i dodatkowo nakładany jest dziesięciokrotny zoom cyfrowy. Oczywiście teraz też możecie sobie w swoim telefonie zrobić zdjęcie i dość mocno je rozwinąć tak, żeby uzyskać zoom cyfrowy. Sami wiecie, jak to wygląda. Tutaj oczywiście zastosowana matryca, znana już z Xiaomi, można by powiedzieć. Matryca, która ma rozdzielczość 108 megapikseli. Tak, to jest właśnie to, co Samsung prezentuje. Przypominam, że ilość megapikseli na pewno nie jest wyznacznikiem najlepszego aparatu na rynku. Zresztą teraz Samsung nie ma łatwo. Konkurencja w świecie Androida jest naprawdę ogromna i jak dawniej można było porównywać iPhony ze świata nadgryzionego jabłka z robocikiem Samsungi, tak teraz no Samsung ma bardzo, bardzo, bardzo mocną konkurencję, która już nie odpuszcza. Jeszcze kilka lat temu były flagowce Samsunga, długo, długo nic i pojawiała się konkurencja. No teraz bym powiedział, że stawka jest bardzo, bardzo mocno wyrównana, tym bardziej, że konkurencja daje nam możliwość zaoszczędzenia dość sporej ilości pieniędzy, decydując się na ich telefony. W przypadku Samsunga sam tytuł tanio nie będzie. Okazuje się, że Samsung Galaxy S20 Ultra z modułem 5G to jest 6000 zł. Oczywiście możemy wybrać inny model, ale w konkurencji za takie pieniądze kupimy 2, 3, 4 lub 5 flagowców, które również nie będą gorsze. Tak jak dawniej w telefonach Samsunga właśnie aparat był takim głównym elementem, który odróżniał to od konkurencji i no, nikt z konkurencji nie był w stanie konkurować z Samsungiem, jeśli chodzi o to, jak ten aparat funkcjonuje. Tak teraz no, mamy chociażby Xiaomi, który ostatnio przez bardzo no, taki uznawany portal uznawany jest za telefon z najlepszym aparatem. Mamy całą masę telefonów Oppo, mamy oczywiście Huawei'a, nie można o nim zapomnieć. Tak więc no, według mnie teraz idziemy już w trochę takie rzeczy, chociażby nacisk na ten stukrotny zoom, które no nie do końca zwykły użytkownik będzie wykorzystywał, z tego względu, że Sami bierzcie to pod uwagę, że musicie mieć bardzo, bardzo, bardzo mocną rękę. Dla mnie jest to typowy przekaz marketingowy, który pewnie no niewielki procent użytkowników będzie wykorzystywało ze względu na to, że pewnie w życiu takiej potrzeby nie ma. Sami musicie też w głąb siebie spojrzeć. Może się okazać, że wy używacie tylko i wyłącznie, słuchajcie, jednego aparatu głównego, tak żeby szybko z tym aparatem zrobić zdjęcie, a nie czekacie na to, żeby przełączać się pomiędzy aparatami i nie czekacie na to, żeby jakieś tam ujęcie bardziej zawiłe zrobić. Tak więc przypominam, mamy tutaj ten zoom dziesięciokrotny optyczny, który jest faktycznie zoomem takim przydatnym, nazwijmy go, a potem mamy zoom cyfrowy. Oczywiście Samsung zadbał o to, żeby wyposażyć po pierwsze w te aparaty, które są na pewno jakościowo fantastyczne, bo już oglądałem różne recenzje tych, którzy mają na dłużej ten telefon i każdy wypowiada się o nim bardzo pozytywnie, i również software'owo jest to tak ograne, żeby można było z tego aparatu, no, mając niezbyt sztywną rękę, coś wyciągnąć. Jest cały system AI tak naprawdę zrobiony w ten sposób, że my jako użytkownicy mamy tylko pstryknąć i resztę za nas zrobi aparat. Jak widzicie, te aparaty bardzo mocno rozbudowane. Ten aparat do telezoomu 108 megapikseli, aparat zoom razy 2 jest to 48 pikseli, główny aparat, ja przejdę może do tych zestawień, główny aparat, żebym się nie pomylił, tak, jest to aparat 12 megapikseli. To 12 megapikseli tak naprawdę no, nadal jest standardem w wielu, wielu urządzeniach. Dla mnie najlepszym kompromisem takim, jeśli chodzi o aparaty, to są dwa moduły, jeden klasyczny, normalny, a drugi szerokokątny. Te dwa aparaty ja najczęściej używam. Jeśli chodzi u mnie o telezoom, raczej mnie się nie zdarza. Czekam na to, żeby urządzenie wpadło w moje ręce na dłuższe testy. Chętnie się temu przyjrzę, ale na pewno biorąc pod uwagę, że wychodzi to od takiego producenta, a nie innego, będzie to dobre rozwiązanie. To, o czym mówię, to jak widzicie, jest, można by powiedzieć, pewna ewolucja. Nie jest to rewolucja. Dawniej mieliśmy rewolucję. W momencie, kiedy pojawiały się nowe modele, no to już bardziej trzeba wstecz spojrzeć. 5, 7, 8, 10 lat temu zdarzało się tak, że w nowym modelu i dotyk lepiej działał. Pozbywaliśmy się rysika i była dramatyczna różnica, jeśli chodzi o to, jak wygląda wyświetlacz. Tutaj no nie będzie to aż takie dramatyczne, bo wyświetlacz w Samsungu zawsze był na bardzo wysokim poziomie. Zdjęcia, które robił poprzedni model, również były na bardzo wysokim poziomie.
Można powiedzieć, że dobrą informacją dla tych, którzy czają się na Samsunga, to jest fakt, że poprzednie wersje będą tańsze i według mnie, tak jak i w przypadku iPhone'a, tak jak i w przypadku Samsunga, to oczywiście można teraz się pokusić o nabycie, jeżeli nas budżet do tej pory nie pozwalał nas na nabycie flagowca ze stajni Samsunga, można się pochylić nad S10, można się pochylić nad S9, bo to nadal są bardzo, bardzo, bardzo dobre telefony. Również zauważyłem taką tendencję wśród moich znajomych badaczy, którzy no, często zmieniali wielokrotnie swoje telefony w ciągu roku, żeby poczuć coś nowego, sprawdzić, jak to wygląda u konkurencji, że ten entuzjazm wygasł. Również to jest pytanie do Was, czy u Was taki entuzjazm wygasł, czy nadal czekacie na te nowe telefony, które pojawiają się, można by powiedzieć, raz w tygodniu, jeżeli weźmiemy wszystkich producentów, szczególnie androidowych. I tak chcielibyśmy się przyjrzeć każdemu modelowi, jaki wchodzi, bo wiecie, że wachlarz jest dość szeroki, to okazuje się, że takie telefony pojawiają się co tydzień, co 2 tygodnie na pewno. I wielu tych moich znajomych, którzy do tej pory nie mogli wytrzymać z tym telefonem dłużej niż miesiąc, 2 czy 3, teraz okazuje się, że mają telefony, które mają 2 czy 3 lata i nadal nie czują potrzeby zmiany. To jest właśnie to, o czym ja mówię. Mamy ewolucję, ta ewolucja będzie dawała to, że tak naprawdę pomiędzy na przykład S10 a S20 nie będzie takiego progresu. Zresztą patrzcie na wersję Androida, czy macie Android 9 czy 10, tak naprawdę na pierwszy rzut oka nawet trudno ocenić, jaki system jest zainstalowany. Zresztą w iOSie również no, jest to dopracowywanie tych szczegółów, dodawanie nowych funkcji, niejednokrotnie jakichś funkcji, które nie do końca nam są przydatne, chociażby, nie wiem, znaczy mnie może nie są do końca przydatne, ale jak na konferencjach widzicie, i Animoji i inne te rzeczy są głównym obarczone główną informacją marketingową, że coś takiego się pojawia, no to dla mnie to już jest trochę strzał w kolano i zauważam, że telefony muszą być modne i tak jak powiedziałem, Samsung ma ciężko, bo konkurencja w świecie Androida jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo silna. Przechodzimy teraz do 8K. Kolejna, moim zdaniem, technologiczna utopia, przynajmniej na obecnym stopniu rozwoju technologii 8K i również to, że teraz będziemy mogli telefonem kręcić 8K i pytanie, komu to 8K jest potrzebne? Fajnie mieć taką możliwość, fajnie pokazać, że mamy to 8K, ale pierwsza rzecz jest taka, że filmy 8K naprawdę zajmują bardzo, bardzo, bardzo dużo miejsca na dysku. Druga sprawa, jeżeli będziemy chcieli obrabiać filmy 8K, potrzebujemy już mocnego sprzętu, żeby ten film 8K obejrzeć. I zapewniam Was, czy zmontujecie film, który oglądacie na smartfonie w 8K czy Full HD, no nie będziecie mieli takiej dużej różnicy. Fajnie jest mieć, Ale czy ja bym zmieniał S10 czy S9 tylko po to, żeby mieć wideo 8K? No ja się do tych osób nie zaliczam. 4K już jest jakimś takim standardem, można by powiedzieć, no do dużych ekranów, do dużych telewizorów owszem tak, ale czasami zdarzają się opinie, że ktoś ma 4K w telefonie i mówi, że to jest dopiero jakość, że jak on ma w 4K, to widzi faktycznie tą różnicę, niż jak miał Full HD. Śmiem w to wątpić, ale tak faktycznie jest. Mamy 8K zapodane do telefonu, 24 klatki na sekundę, czyli nie jest tutaj ani 30, ani 60, no ale to już by było absolutnie szaleństwo, żeby potem te pliki obrabiać i przede wszystkim magazynować. Jak widzicie, Infinity Display, czyli jest cały czas, jest z tym jednym, z jedną kamerą typu selfie i znowu będą się pojawiały dywagacje, czy lepszy jest notch, czy lepsza jest dziura, czy dziura po prawej, czy po lewej. Czy ma to większe znaczenie podczas użytkowania? Nie, po prostu zapominacie o czymś takim. Tak samo jak zapominacie o notchu, mniejszym, większym, tak samo zapominacie o tej dziurze. Wiele osób też miało problem, że ta dziura ich drażniła w Samsungach, ale bardzo fajne pojawiały się tapety, które wykorzystywały te dziury. Sami wiecie w jaki sposób i to rekompensowało te telefony. Oczywiście jest progres, jeśli chodzi o baterię. Teraz też nie ma przełomów. Dawniej te telefony, które cierpiały z powodu braku baterii, z powodu braku prądu pod koniec dnia, teraz już tak bardzo nie cierpią. Wszystkie flagowce bez problemu dają nam możliwość pracowania przez cały dzień, czasami nawet przez dwa, a jak mało korzystamy przez 3 dni. Tak więc myślę, że już na baterię też nikt nie narzeka. Tutaj jest ta bateria jeszcze większa i miejmy nadzieję, że będzie jeszcze lepsza. Wrócę jeszcze może do wyświetlacza, bo jest kolejny przekaz marketingowy, kolejny przekaz też, który dostajecie. To jest wyświetlacz, który jest odświeżany z prędkością 120 Hz i też pojawiają się opinie, że jak już raz zobaczycie coś w 120 Hz, no to jest taka różnica, że jakbyście oglądali 360p na telewizorze 160-calowym, a potem 8K. Słuchajcie, nie. Mogę też na ten temat coś powiedzieć, bo na bieżąco, jak wiecie, zawsze użytkuję dwa urządzenia. Jeden to jest ze stajni jabłkowej, czyli u mnie jest to 11 Pro i drugi jest to Asus. I tutaj mam 120 Hz na bieżąco włączone, właśnie tylko i wyłącznie po to, żebym cały czas mógł to doświadczać, bo jest taka możliwość, żeby przełączyć to w 90 i w 60 Hz. A tutaj mam ustawione 120. Również w Samsungu, jeżeli wyciągniecie ten telefon z pudełka, musicie sobie automatycznie, przynajmniej w tej wersji, która teraz wchodziła na rynek, musicie sobie przełączyć to, żeby żeby móc skorzystać ze 120 Hz, wejść w ustawienia i uruchomić to 120 Hz. Czy jest taka różnica, że jak przechodzę z Asusa na iPhone'a, to nagle mi wypalają oczy, wypadają mi gałki oczne na policzniki i nie mogę na to patrzeć? No nie, no nie. I ilu osobom nie pokazywałem Asusa 120 Hz, no to tyle osób nie zauważało większej różnicy pomiędzy normalnym wyświetlaczem a tym. Rozumiem, że dla gamingu pewnie jakieś tam znaczenie to będzie miało, no i być może nawet niebagatelne, ale dla nas to, że jak tam pokazują, że się tu ikonki szybko, jak tak szybko, szybko tymi ikonkami przechodzę, to one się mi nie rozmazują. Ale czy to ma jakiekolwiek znaczenie? No rozumiem, że można sobie wejść na Instagram i przemiatać ten Instagram i czekać, aż się tam zdjęcia będą pokazywały. Uwierzcie mi, możecie żyć bez 120 Hz i nie będziecie tych 120 Hz wam brakowało w wyświetlaczu, przynajmniej mnie tych 120 Hz nie brakuje. Sam wyświetlacz oczywiście AMOLED, jak to nas Samsung przyzwyczaił, to był pionier tych wyświetlaczy, teraz już cała konkurencja również jest wyposażona w te wyświetlacze AMOLED, czyli też nie ma takiej przewagi w tych istotnych kwestiach, chociażby właśnie jak ten wyświetlacz. Wyświetlacz, zakładam i z tego co widzę, będzie na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Przechodzę do kolejnych opcji, o których no, będzie mowa, czyli 5G. Czy o co chodzi z tym 5G? Pamiętajcie, że u nas w Polsce no, już startuje to 5G, ale nie startuje to 5G w tym paśmie 3,5 GHz. To 5G dopiero zwalnia to miejsce w tym paśmie 5 GHz, 3,5 GHz i jeszcze to chwilę zajmie. Było dość popularne w Polsce rozwiązanie Vectra Star, które dostarczało internet do odległych miejsc w sposób radiowy i on chodził na 3,5 GHz. Wiem, że to do końca roku zeszłego miało być zdemontowane. Nie wiem, jak ta sytuacja wygląda, ale czy zastanówmy się, czy to 5G nam jest potrzebne. Jeżeli ktoś jest gadżeciarzem i co roku zmienia taki telefon, to pewnie to 5G nie. Myślę również, że to 5G bardziej będzie przydatne i przede wszystkim tam będzie obsadzane, gdzie są duże skupiska ludzi. Jest to istotna kwestia dla rynków azjatyckich, bo tam naprawdę, naprawdę, naprawdę potrzeba tego, żeby więcej ludzi mogło korzystać w danym obszarze z telefonów. W Polsce raczej tego nie ma. Możecie tego doświadczać w galeriach handlowych, w momencie, kiedy jest duży natłok, w jakichś takich miejscach, nie wiem, na stadionach, tam gdzie się nagle dużo ludzi zbiera i wtedy faktycznie brakuje pojemności sieci na to, żeby każdy mógł z tego internetu korzystać wygodnie. Będzie się to rozbudowywało, będą te stacje bazowe budowane, ale to nie jest 5 minut, to nie jest 10 minut, to jest inwestycja, no myślę, że w miesiące, lata, która będzie trwała, z tego względu, że trzeba bardzo mocno zagęścić siatkę tych urządzeń nadawczo-odbiorczych, potocznie zwanych BTS-ami, żeby gęstość tej sieci powiększyć, tym bardziej, że im częstotliwość jest wyższa, tym zasięgi są słabsze, tym przenikalność przez chociażby ściany, okna jest dużo, dużo gorsza. Na wolnym powietrzu czasami jest tak, że to 5G będzie nam działało dobrze, a w budynku może się okazać, że już nie do końca i trzeba by montować dodatkowe urządzenia w budynku. Tak więc z punktu widzenia dzisiejszego czasu dobrze mieć już to 5G na przyszłość, ale czy ono już będzie dla nas do wykorzystania? No pewno nie. Również dostajemy informację marketingową, że macie 5G i będziecie mogli streamingi 8K oglądać na telefonie. Na telefonie, który ma wyświetlacz 6-calowy. Przerost formy nad treścią. Przekaz marketingowy, przerost formy nad treścią. Trochę pozwólcie, że jestem w tej narracji takiej odczarowującej tego wszystkiego, ale chcę właśnie na tę kwestię zwrócić uwagę. Wrócę jeszcze może do cen, żebyśmy sobie przejrzeli te wszystkie modele. Samsung Galaxy S20 Ultra 5G 5999, 12 RAMu i 128 wewnętrznej pamięci. Z Flip, no to myślę, że to też za chwilę to omówimy. Bardziej to jest gadżet modowy, 6600 zł i też jak widzicie 8 GB RAMu i 250 pamięci wewnętrznej. Duża zaleta tego Samsunga nad Motorolą chociażby to, że nie jest tutaj okrojony i procesor, i moduł aparatów. Jest to bardzo wydajny telefon, ale już ci, którzy mieli z nim do czynienia, narzekają na baterię, że tutaj z tą baterią nie jest najlepiej, ale to za chwilę do tego przejdę. Samsung Galaxy S20, 8 GB RAMu, 120 pamięci wewnętrznej, 3949. Przypominam, że jest preorder jeszcze i tam można jakieś dodatkowe gadżety od Samsunga wyrwać, jeżeli ktoś się napala na te nowości. Galaxy S20 Plus też on podobno mocno urósł i jest dużo większy. Ja porzuciłem Maxa, porzuciłem duże iPhony z tego względu, że kiedyś to był dla mnie priorytet mieć lepszą baterię, dlatego wybierałem lepszy temat, większy telefon, ale teraz jak ta bateria nawet w tym małym modelu podstawowym można by powiedzieć, że daje radę, to zrezygnowałem z tych wielkich kobył, bo po prostu niewygodnie mi się z tego korzystało. Także zanim zakupicie, podejdźcie sobie do sklepu, bo już są te telefony powystawiane, weźcie do ręki, przymierzcie do kieszeni, jak wam się ten telefon będzie w tej kieszeni mieścił, czy może nie warto z S20, a nie iść w plusa. Czyli plus 128 giga pamięci wewnętrznej, 8 giga RAMu, 4399. No i teraz S20 plus 5G, o 5G już wam mówiłem, 12 giga RAMu, 128 giga pamięci wewnętrznej, 4849. Tak to wygląda. Również odsyłam do testhub.pl i tutaj znajdziecie wszystkie parametry tych telefonów i myślę, że już w to zagłębiał się nie będę. Może pójdziemy jeszcze do tego Z Flipa, bo tutaj też mam takie szybkie preview dodane. Zobaczmy sobie, co tutaj nam Samsung pokazuje. Według mnie gadżet modowy. Mamy co prawda fajne aparaty, które faktycznie są aparatami, które będą funkcjonowały, bo w Motorolce podobno tak dobrze nie jest. Mamy składany ekran.
Było mówione przez Samsunga, że tu jest no, zagięcie praw fizyki, że to już jest zaginane szkło, że to nie jest folia, że to jest wszystko super, no, mega odporne. Również pojawiają się testerzy. Na pewno nie trzeba Wam reklamować Jerego, który wszystko niszczy i zobaczcie, zarysowanie na poziomie 2 i 3 występuje i tak naprawdę zarysować ten ekran można paznokciem. Również po pierwszych tygodniach używania Motorolki, nie wiem jak będzie to w przypadku Samsunga, zaczynają się tego typu kwestie, że no to się rozwarstwia. No mam nadzieję, że w Samsungu tak nie będzie, ale zwracam uwagę, że te konstrukcje, które są składane, niestety są takimi konstrukcjami, a nie innymi i mogą podlegać właśnie takim, jak to wszystkie nowe rzeczy, no kwiatkom, że będą się z tym działy różne rzeczy. Oczywiście pewnie producenci będą to nam wymieniali, nie będzie absolutnie żadnego problemu w tej kwestii, ale trzeba się na to nastawić, że to może dawać no, takie rezultaty. Kolejną kwestią przy tego typu wyświetlaczach jest to, że ten telefon, no jesteśmy przyzwyczajeni już do telefonów wodoodpornych, do tego, że ten telefon można mieć w kieszeni, kiedy trenujemy. Tutaj tej wodoodporności nie będzie, tutaj myślę, że tej kurzoodporności nawet nie będzie i mogą się różne elementy dostawać właśnie w ten zawias, aczkolwiek Samsung tutaj zadbał o to i zastosował taką miotełkę, która ma te wszystkie nieczystości, które mogłyby w ten telefon się dostać, wymiatała, zanim one tam by nam zaczynały przeszkadzać. O, właśnie tutaj jest ta miotełka. Niemniej jednak no, na pewno będzie trzeba ten telefon delikatnie. Tutaj również producent zapewnia, że to jest 200 tysięcy zgięć. Również ten zawias ma taką funkcję, że możemy sobie w ten sposób ustawić telefon, zrobić sobie selfie w fajny sposób. No, trzeba jakoś to uzasadnić, że jest to otwierane. Ja nie jestem fanem, myślę, że ta technologia i ta moda na te w takiej formie telefony minie i no nie będzie na to wielu klientów. Tak jak powiedziałem, 6600 zł. Być może, tak jak tutaj widzicie, jest to, myślę, do płci pięknej w jakikolwiek sposób kierowane, z tego względu, że będzie to urządzenie małe, będzie się doskonale mieściło w torebce i również zauważyłem, że Samsung w Polsce zatrudnił Maffashion do promocji tego telefonu, czyli rozumiem, że wchodzą w ten target właśnie kobiecy. Zresztą widzicie, kolory są takie, można by powiedzieć, kobiece i w większości panie na tych prezentacjach występują, czyli no, niech panie się wypowiedzą, czy to jest w ich, że tak powiem, zainteresowaniu, czy to w ich zainteresowaniu nie jest. Dobra, chyba tak jak powiedziałem już raz, takim wnioskiem dobrym jest to, że będziemy mieli tańszą S10 i S9. Jeżeli ktoś nie chce utapiać dużej ilości hajców taki telefon, to może sobie kupić model starszy, a na przykład kupić jakiś fajny smartwatch do tego, bo dużo urządzeń androidowych jest i to w dobrych pieniądzach. Huawei nas tutaj rozpieszcza tymi zegarkami, jest w czym wybierać i można to brać. Miejmy nadzieję, że dostawy też tych urządzeń będą, chociaż też gdzieś czytałem, że w Indiach te Z Flipy się wyprzedały na pniu. Nie wiem, tam ten rynek zazwyczaj był nastawiony na tanie urządzenia, ale teraz, no nie wiem, może się zmieniają trendy. Będziemy to obserwować, będziemy to komentować. Myślę, że częściej będę robił takie odcinki właśnie przegadane trochę, testy, jeśli chodzi o smartfony. Powoli zaczynają się robić po prostu nudne, bo wszystkie urządzenia mniej więcej oferują te same rzeczy, te same możliwości, różnią się tylko aparatami i to tak w nieznacznym stopniu, że mało wprawne oko może tego nie dostrzec. Dobra, dziękuję bardzo. Tradycyjnie zachęcam do oceny filmu, do komentowania, zachęcam do subskrypcji kanału, jak i do odwiedzania strony testhub.pl.